Na noc świętojańską przygotowywało się zawsze w starej Polsce. Szlachta przygotowywała sos Kupały. Miał on mieć magiczną moc, miał on e, działać na płeć przeciwną. No i chciałem powiedzieć, co w skład takiego sosu Kupały wchodziło. Kieliszek wina. Najlepiej, żeby było czerwone, albo jeżeli już nie będzie czerwone, to niech będzie białe, ale żeby to wino było słodkie. Dwie łyżki miodu, łyżeczkę sosu sojowego, troszeczkę taką łyżkę też mniej więcej posiekanych orzechów, mogą być laskowe, mogą być włoskie, świeży imbir łyżeczka, kolendra łyżeczka, no i biały pieprz łyżeczka. Te wszystkie składniki sosu dokładnie mieszamy, doprawiamy do smaku ewentualnie szczyptą soli albo ewentualnie troszeczkę sokiem z cytryny i możemy udekorować listkami świeżej kolendry. A tak na zakończenie, to nie wiem, czy wiecie, ale całe te świętojańskie obrzędy w dawnej Polsce, w, sta- w Staropolsce w ogóle, pierwotnie były związane z Wigilią. Dopiero później przeniesiono je na czerwiec, ale ten kwiat paproci w sumie miał rzekomo rozkwitać e, właśnie e, w Boże Narodzenie. Także nie wiem, zróbcie sos Kupały do mięs, no i może zobaczycie po nim kwiat paproci.